Moi drodzy, właśnie nadszedł ten moment. Zobaczcie, już wszystkie szklarnia numer jeden, wszystkie sadzonki są porozstawiane. Także yy, za chwilę będę je wkopywał. To samo dotyczy yy, szklarni numer dwa. Zaraz Wam pokażę. Tutaj jeszcze zostało parę sadzonek, ale to już będą sadzonki yy, na zewnątrz. Także poczekamy do końca maja. Tutaj mamy mufinka. Cześć. A tu mamy szklarnię numer dwa. Tak samo wszystko porozsadzane. No i co mogę więcej powiedzieć? No, to jest właśnie ten moment, za chwilę y, zacznę je wsadzać. Od dzisiaj już rosną tam w miejscu swojego przeznaczenia. Tymonku. Zobaczcie, jaka jest dzisiaj pogoda. Yy, pada praktycznie, pada praktycznie od rana. Ale nie uwierzycie, co się stało jakieś piętnaście minut temu, jak jeszcze miałem lekcję. Nagle chmury się rozstąpiły, padł taki blask na moją klasę, otworzyły się drzwi i dyrekcja dostarczyła mi próbnik barw i mam sobie wybrać, w jakim kolorze będzie pomalowana moja klasa. Czujecie to? Mogę sobie z tych wszystkich barw powybierać, w jakim kolorze chcę mieć ściany w klasie. Ba, nawet sufit mi wymalują. Na biało, wiadomo, nie? Ale kurde, prędzej bym się spodziewał trzęsienia ziemi, a tu? Także słuchajcie, wierzcie w siebie, wierzcie w internet, dlatego że cuda się zdarzają. I mam taką solemną obietnicę. Co prawda ja już tutaj kilkanaście lat czekam na ten remont, ale kurde, jakoś coś mnie tak teraz tknęło, że może to jest właśnie ten moment. I mam obietnicę, że w te wakacje, w to lato wyremontują mi klasę. Widzicie, jak się życie zmienia. Pani Kasia Dowbor nie zdąży mi wyremontować tej klasy. Nie tylko dlatego, że dyrekcja wzięła sprawy w swoje ręce, ale także dlatego, że panią Kasię Dowbor wywalili z Polsatu. No widać, moja Bawara przyciąga inne. Proszę bardzo, stara piątka w kombi. Bębki jakoś tak mgną do siebie widać, nie? Kurde, okulary mi zmokły. Słuchajcie, w tym momencie wjechałem na kociołki. Zobaczcie. A moja Bawarka zrobiła dokładnie siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Zobaczcie.
Także Bayerische Motorenwerke, bardzo dobra firma. Ja wiem, że przy siedemdziesięciu tysiącach nie ma co chwalić, ale jestem pewny, że zrobi dziesięć razy tyle. Także wszystkiego najlepszego mojemu samochodzikowi. Bądź jak twój właściciel, nie do zdarcia. Dzisiaj wymiana akumulatora na nowy. Jak cabrio stoi całą zimę nieużywane, no to potem na wiosnę ma problem z odpaleniem. Ja zawsze je ładuję, ale w tym roku już nie dało rady. Także wizyta w centrze, wymieniamy aku na nowe i jeździmy dalej z wiatrem we włosach. Prosto?
Pierwszy drzwi na lewo. Prosto i pierwszy drzwi na lewo.
Dzięki. Dobra, dziękuję. Dzień dobry, do sklepu dobrze trafiłem?
Tak, tak, proszę. Dziesiątka, siedemdziesiąt cztery.
sześćdziesiąt cztery max. No, no to jest ten, no.
Dobra.
A, Paragon, Paragon, Paragon.
Paragon czy faktura?
A niech mi pani powie, bo to jeszcze jakaś tam była y, B trzynaście jakaś, coś tam było, to też jest ważne?
To znaczy tak, ona to tłumaczyła może, bo jakby pan chciał Centrę Poznań, nie? To tam one mają inne oznaczenia, nie?
Aha, no to dobra, to nie, to ten wezmę, jak to jest, bo to jest ten wymiar, tak?
Bo Centra Poznań. Standard.
No, tak, to jest to.
Gwarancji są, klienci przychodzą.
To od razu.
Niech będzie, dobrze.
Do widzenia. Mamy to, nowe ako jest. No jeszcze dwa słowa, słuchajcie, jeżeli chodzi o kupno tego akumulatora tutaj w centrze w Czarnkowie. E, kupuję i e, dostałem e, paragonik, dostałem e, gwarancję, wszystko, ale patrzę, że tu nigdzie nie ma napisane, że to jest akumulator z centry. No i tylko jakieś naklejki są inne. Ona mówi, a widzi pan, bo my tylko produkujemy. Potem to jedzie gdzieś tam daleko w Polskę, pod Gorzów i tam są naklejane naklejki innej firmy i potem to przyjeżdża z tymi naklejkami i my je sprzedajemy drożej. Ja mówię, no ale <laughs> no ja mówię, a czemu to nie prościej tu nawet nakleić, jak to nie jest... On tak mówi, kiedyś naklejaliśmy, a teraz mówi, nie możemy. Teraz akumulatory wysyłane są tam i przychodzą z naklejkami i już są droższe. Kurwa, <laughs> czasami, wiecie co, trochę myślałem, że się znam na biznesie, ale czasami się gubię.
Słuchajcie, trzecia godzina, yy, trzecia godzina to jest tragedia w, na rondzie. Wystarczy, że jakiś pieszy przechodzi yy, gdzieś tam przez pasy i kurwa wszystko stoi. Zobaczcie tam, co się robi. Tak jest codziennie. Słuchajcie, dzisiaj jest wielki dzień, bo spółdzielnia wymienia mi wodomierz. Robią to co pięć lat i dzisiaj jest właśnie ten dzień. Dobra, do widzenia. Ostatnio na stronie internetowej Górki yy, zauważyłem coraz więcej klas robiących przysiady z okazji powstania, yy, rocznicy powstania jakiegoś tam banku w yy, Obornikach. Yy, no, cieszę się bardzo, bo aktywność fizyczna jest bardzo ważna w życiu młodych ludzi. No ale tak się zastanawiam, yy, co nasza szkoła ma wspólnego z jakimś tam bankiem yy, w Obornikach? Yy, <clears throat> To jak myśmy mieli rocznicę, jak nasza szkoła miała rocznicę powstania, to pracownicy tego banku też robili przysiady przed bankiem. I w związku z tym ja też zrobię tyle przysiadów, ile miałem zastępstw za nieobecnych nauczycieli w tym roku. Jeden. Ale kondycja jest, nie? Adolf Hitler na mszy żałobnej za Józefa Piłsudskiego. I hitlerowskie flagi opuszczone do połowy masztu, tu akurat na Reichstagu.
Uff, starczy na dzisiaj. Jest piątkowy poranek, jest ładnie. No i zapowiadają piękną pogodę. Nie będzie już mroźnych nocy, także najwyższy czas, żeby wypuścić myszki na wolność. I to jest ten moment, smutny moment, bo myśmy się niesamowicie z nimi zżyli. No moi drodzy, to jest ten czas, kiedy należy wypuszczać myszki na wolność. Pamiętacie, jak na poprzednim filmie radziłem, z dobrej woli oczywiście, żeby osoba zarządzająca naszą szkołą wzięła sobie trochę wolnego, pojechała do Ciechocinka. I wiecie co, pojechał. Znaczy, nie do Ciechocinka, e, tylko gdzieś dalej. E, mamy RODO, więc oczywiście nie mogę mówić, gdzie, gdzie pojechała ta osoba. Tym bardziej, że jeszcze cały czas są matury. E, ale mam nadzieję, że kebaby będą tam smakowały. Pozdrawiam. Żadnych więcej pytań, to wszystko. Życzę udanego weekendu, bo już się nie widzimy w tym tygodniu. Bye bye!